Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć nie o Hiszpanii, choć jest cudowna w zimie, rewelacyjna. Jeżeli się kiedyś zastanawialiście, czy przyjechać do Hiszpanii w zimie, ja mówię warto. Ale dzisiaj będzie o składanym materacu, który przywiozłem, żeby móc na przykład taki oto wschód słońca, który dzisiaj oglądałem z dachu swojego kampera, móc właśnie go podziwiać. I ten materac mi w tym pomaga, już Wam wszystko pokazuję.
Jak jest leżąc na dachu? Fenomenalnie. Mogę się położyć w nocy, popodziwiać gwiazdy, ale też z góry. Tu po prostu lepiej widać. Zaraz Wam wszystko pokażę.
Początek nagrałem, kiedy był wschód słońca, teraz jest południe. Piękne słońce, jest ponad dwadzieścia stopni. Widok stąd fenomenalny. I tak jak mówię, mam materac Zipro, on kosztuje około dwieście złotych. Akurat ten konkretny długo szukałem, ale potrzebowałem taki, który jest czteroczęściowy, żeby się zmieścił na moim siedzisku. Generalnie materace, z tego co patrzyłem, są szerokość osiemdziesiąt, a to jest szerokość sześćdziesiąt idealnie i składa się tutaj głębokość czterdzieści pięć, więc to też jest super. Przez to nie składa się na trzy elementy, tylko na cztery. Więc idealnie dla mnie i tak jak sobie czasami kładę się, żeby popatrzeć na gwiazdy, to powiem Wam, rewelacja. Jest wygodnie, to ma grubość cztery centymetry, wystarczająca, więc można sobie tak popatrzeć, poleżeć i generalnie popodziwiać albo wschód słońca, albo zachód słońca, <laughs> zależy gdzie zaparkujecie, albo też gwiazdy. Ale tak jak na początku myślałem, czy kiedyś, na samym początku jak robiłem tego vana, że jakiś tutaj zbuduję deski, dam tutaj na, na tym bagażniku, albo że zbuduję jakiś taras, czy jakieś podłoże, to jednak zrezygnowałem z tego, bo postanowiłem mieć bardziej mobilne rozwiązanie, dlatego kupiłem też ten materac. Ten materac nie wykorzystuję tylko i wyłącznie, żeby mieć takie łóżko na dachu, tylko ja go wykorzystuję do różnych celów, czyli do ćwiczeń sobie rozkładam go albo na parkingu, albo właśnie idę na plażę, na przykład tak jak tutaj jesteśmy w Pilar de Horadada. Świetna miejscowość, patrzcie jak blisko jest morze, plaża, więc ja sobie ten materac mogę wziąć, poćwiczyć. I też jeżeli potrzebuję twardszego siedziska w środku, tak jak Wam pokazywałem, jeżeli nie kojarzycie mojego vana w środku, podlinkuję Vantour, tam mam siedzisko do pracy, miejsce, gdzie pracuję, ale właśnie też dzięki temu mam to twardziej albo też wyżej, dzięki temu mam też dodatkowy blat, żeby gotować. Więc różne zastosowania, troszkę miejsca zajmuje, ale wziąłem go świadomie, żeby właśnie tutaj pokorzystać z tego widoku, bo czasami wystarczy wejść te trzy metry wyżej I zupełnie inaczej okolica wygląda. To tyle, krótki film, szczegóły odnośnie tego materaca też podlinkuję w opisie filmu, a ja się z Wami żegnam. Słuchajcie, jest dziesiątego stycznia, ja jestem w t-shircie, taka zima rewelacyjna. Jeżeli sami myślicie o wyprawie do Hiszpanii w zimie, ja mówię tak, zachęcam Was, bo po prostu warto. A tak wygląda złożony, pełną specyfikację, jak mówię, dam link do oferty, zobaczycie sobie, czy ja będę brał go cały czas w podróż? Nie. Tylko wtedy, kiedy będę wiedział, że będę mógł się zatrzymywać w takich pięknych miejscach, żeby popodziwiać niebo, popodziwiać widoki. Ale no jestem zadowolony z tego materaca i właśnie cieszę się, że jest dzielony na cztery i ma takie wymiary, że idealnie pasuje na moje potrzeby. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.